Krzysztof, Diablo, Włodarczyk wyjątkowo długo szukał szczęścia w miłości i wygląda na to, że w końcu je znalazł. Słynny pięściarz od kilku lat jest w szczęśliwym związku ze swoją narzeczoną Karoliną Olszewską, z którą ostatnio postanowił pokazać się na salonach. Od ukochanej boksera trudno oderwać wzrok, spis treści, burzliwe życie uczuciowe Krzysztofa, Diablo, Włodarczyka. Krzysztof, Diablo, Włodarczyk z piękną narzeczoną na salonach, burzliwe życie uczuciowe Krzysztofa, Diablo, Włodarczyka. Fanom boksu z pewnością nie trzeba przedstawiać Krzysztofa, Diablo, Włodarczyka. Jeden z najsłynniejszych pięściarzy w naszym kraju miał na swoim koncie M. Inaczej, tytuły Mistrza Świata organizacji W B C oraz Mistrza Świata I B F w kategorii junior ciężkiej. O popularnym pięściarzu było głośno nie tylko za sprawą jego poczynań na bokserskim ringu, ale również w życiu uczuciowym. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące osiemnastego Krzysztof Włodarczyk był żonaty z Małgorzatą Babilońską, z którą w dwa tysiące drugim roku przywitał na świecie syna Cezarego. Jeszcze w trakcie trwania swojego pierwszego małżeństwa, Diablo stworzył romantyczną relację z Magdaleną Radomską, która w dwa tysiące czternastym roku urodziła mu macórkę Zuzannę. Niedługo po tym, jak bokser rozwiódł się z Małgorzatą Babilońską, związał się z Karoliną Olszewską, z którą nie tylko do dziś tworzy szczęśliwy związek, ale także planuje wziąć ślub i wychowuje ich córeczkę Marię, która urodziła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Krzysztof, Diablo, Włodarczyk z piękną narzeczoną na salonach. Ci, którzy śledzą pozaringowe poczynania Krzysztofa, Diablo, Włodarczyka wiedzą, że pięściarz chętnie chwali się swoją ukochaną i pojawia się w jej towarzystwie na różnego rodzaju imprezach. Nie inaczej było podczas ostatniej gali Gwiazd Plejady, na której bokser brylował w najlepsze u boku swojej pięknej narzeczonej. Jak się zaprezentowali?